Wyborowi dzwonka warto poświęcić więcej uwagi niż trochę z jednego prostego powodu. Przez wiele lat będzie się go słyszeć praktycznie codziennie. Dlatego dźwięk dzwonka musi być przyjemny. Tradycyjne dzwonki zasilane są z sieci, a instalacja prowadzona pod tynkiem. Od niedawna można kupić dzwonki bezprzewodowe.
Mamy dzwonki, które są typowo bateryjne, mają odbiornik, jak i nadajnik zasilany bateriami, jak również dzwonki, które są podłączane, mają odbiornik podłączany pod napięcie 230 V, nadajnik bateryjny.
Wadą takich urządzeń jest to, że nigdy nie wiadomo, kiedy skończą się baterie. Zaletą za to jego niewielkie rozmiary. Dzwonki bezprzewodowe mogą różnie działać w różnych pomieszczeniach. To zależy głównie od materiału, z którego zbudowane jest mieszkanie czy dom.
Dzwonki bezprzewodowe standardowo mają zasięg od 80 metrów, te najprostsze, poprzez 100 aż do 150 metrów. Zasięg przede wszystkim zależy od materiałów i elementów użytych w konstrukcji dzwonka, co oczywiście też wpływa na cenę.
Podstawowe gongi i dzwonki mają tylko jedną, najprostszą melodię. Ale są też takie, w których można wybierać między 10, 20, a nawet 35 melodiami. Są też dzwonki z narastającą głośnością dźwięku oraz z melodiami polifonicznymi.
Są obecnie na rynku też dzwonki z możliwością nagrywania swoich prywatnych, załóżmy, melodyjek czy dźwięków odgłosów.
Najnowsze dzwonki posiadają cyfrową pamięć i wejście USB. Można więc wrzucić do nich dowolny plik MP3. Im więcej możliwości posiada dzwonek, tym co oczywiste, jest droższy. Dzwonek przewodowy z jedną melodią można kupić już za 18 zł, ale taki, który ma 35 melodii, będzie kosztował około 80. Dzwonek z możliwością nagrywania to wydatek 130 zł. Dzwonki bezprzewodowe mogą kosztować od 35 do 140 zł. Urządzenie z USB, na które można zrzucać MP3, kosztuje około 200 zł. Gong rurowy, dekoracyjny lub z wykończeniem drewnianym kosztuje od 100 do 500 zł. Co ciekawe, nie wszystkie dzwonki muszą dzwonić.
Niektóre dzwonki posiadają możliwość regulacji głośności, niektóre w naszej ofercie posiadają możliwość całkowitego wyłączenia głośności. W tym momencie pozostaje sygnalizacja czy to optyczna, czy sygnalizacja wibracjami.
Co jest szczególnie przydatną opcją w domach, w których są małe dzieci. Należy jednak pamiętać o podgłośnieniu dzwonka w odpowiednim momencie, aby nie przegapić gości. Szczególnie jeśli są to klienci, którzy chcą kupić nasze mieszkanie.